Tarararam, zobacz, co znalazłem.
Wow, pokaż. Świadectwo ukończenia Szkoły Uczniów Chrystusa w sesji zimowej. 2008 rok.
Tak, moje świadectwo ukończenia Szkoły Uczniów Chrystusa.
Wejherowo.
I od wielu, wielu lat Szkoła Uczniów Chrystusa, czyli w skrócie SUCH, w naszej diecezji się odbywał zawsze w ferie zimowe. I dzisiaj powiemy o rekolekcjach albo jakichś spotkaniach diecezjalnych w ciągu roku. Ja muszę powiedzieć, że mój pierwszy kontakt w ogóle z oazą to było jeszcze rok wcześniej, zanim to świadectwo dostałem, w 2007 roku i to właśnie była Szkoła Uczniów Chrystusa w Wejherowie.
Fajnie, no takie już wspomnienia.
I można mieć dobre wspomnienia z Wejherowa nawet.
<laughs> No pewnie najlepszy nawet, bo to takie pierwsze rekolekcje to jest jakaś pierwsza miłość, pierwsze zakochanie się we wspólnocie.
Oj, szczególne. Oj, szczególne, szczególne. I po co są te wszystkie rekolekcje w ciągu roku? No po to, żeby nie tracić ducha i zapału. Rekolekcje w ciągu roku, czyli te wszystkie oazy modlitwy weekendowe albo Szkoła Uczniów Chrystusa, weekendowa szkoła animatora i wszystkie inne wspaniałe wydarzenia, które się dzieją. Teraz zaraz będziemy jechali akurat na TZ do Rostoku, do Niemiec, więc również i to, choć nie jest to typowe wydarzenie organizowane przez oazę, ale wspólnie jedziemy, jest podtrzymaniem tego, co tak na dobrą sprawę dostajemy od Pana Boga w sposób jakiś szczególny na wakacjach, ale też jest jakimś takim ukoronowaniem wspólnoty, tego, że chcemy się spotykać nie tylko i wyłącznie w wakacje, nie tylko i wyłącznie w swoich parafiach, ale też szerzej, głębiej i dalej się poznawać.
No to jest taki, powiemy, pokarm, nie? Nie przyjmujemy pożywienia tylko, nie wiem, raz w roku, ale musimy się systematycznie karmić i pewnie też potrzebujemy takich spotkań i też widzimy to, nie? Że młodzi bardzo się cieszą na te wydarzenia, bo to daje im taką namiastkę tego, co jest w wakacje.
Tak.
Szansa też na modlitwę, na spotkanie się z ludźmi i to jest taki świeży powiew powietrza, który na nowo człowiek gdzieś tam po prostu łapie na jesień, zimę, na wiosnę, aż do lata.
Ja muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, kiedy widzę na tej grupie, na Messengerze wszystkich uczestników z wakacyjnych rekolekcji. Pojawia się nagle takie pytanie tuż przed omem, kto jedzie? I tam 15 osób daje kciuka w górę, ja, ja, ja. Ktoś tam pisze, ja nie mogę.
I wtedy są takie smutne minki, nie?
Tak, smutne minki.
Takie, o nie, zrób wszystko, żeby pojechać.
Dlatego no, to zdecydowanie cieszy, że inni się cieszą.
Tak, więc słuchajcie, w ogóle też warto powiedzieć, że na taki OM czy na such można jechać, nawet jeżeli ktoś nas tak ogląda, a nigdy nie był we wspólnocie.
Dlatego tym bardziej zapraszamy. I też dla niektórych może być to po prostu pierwsze doświadczenie. Bo wybrać się, tak, dokładnie tak jak dla mnie, wybrać się na 15-dniową oazę, no to to jest hardcore.
Tak jak dla ciebie. Budzi grozę.
Budzi grozę. <laughs> Od razu na pierwszy rzut. Ale tak jak ja na przykład wybrałem się na początku na 5-dniową oazę na Szkołę Uczniów Chrystusa, no to już nie budziło takiej grozy, ale to, co spowodowało, pamiętam w moim sercu wtedy to, że ja naprawdę na wakacyjną oazę muszę jechać. I na świadectwie nie mówiłem, że miało mnie tu nie być.
Tak, więc słuchajcie, jak planujecie sobie ferie, pierwszy tydzień ferii, nie?
Tylko planowałem to.
Pamiętajcie, pierwszy tydzień ferii, such. Zapraszamy.